No, co tam u panienki nowego? Spytała Marta, skoro tylko usiadła. Taką panienka ma minę, jakby mi miała coś do powiedzenia. Bo mam. Doszłam już do tego, co to były te płacze, rzekła Mary. Słyszałam płacz w nocy, wstałam więc i poszłam przekonać się, skąd pochodzi. To Colin płakał. Znalazłam go. Twarz Marty okryła się szkarłatem ze strachu. O, panno Mary, zawołała, płacząc prawie. Nie trzeba było tego robić, nie trzeba było. To mi może tyle złego narobić. Przecież nigdy panience nic o nim nie mówiłam. Stracę miejsce i co matka ze mną pocznie? Nie stracisz miejsca, uspokajała Mary. Colin rad był, że przyszłam. Mówiliśmy i mówili. I on powiedział, że rad jest, żem przyszła. Był rad? Zawołała Marta. Czy panienka pewna? Panienka nie wie, jaki on jest, jak mu się coś nie podoba. Ale on wcale nie był zły, rzekła Mary. Spytałam go, czy mam odejść, a on mnie prosił, bym została. Pytał mnie o różne rzeczy, a ja siedziałam na dużym fotelu i mówiłam mu o Indiach i o Gilu i o ogrodach. Nie chciał mnie puścić. Pokazał mi portret swojej matki. Zanim odeszłam, śpiewem go uśpiłam. Marta zaniemówiła wprost ze zdumienia. Zdaje mi się nawet, że mnie bardzo polubił, odparła Mary. Świat się kończy, jęczała Marta. Co mu jest? Pytała Mary. Nikt tego na pewno nie wie, objaśniała Marta. Pan Craven od zmysłów odchodził, gdy on na świat przyszedł. Doktorzy myśleli, że go trzeba będzie zamknąć w domu obłąkanych. A to wszystko przez to, że pani Craven umarła, jak już panience mówiłam. Pan wcale spojrzeć nie chciał na dziecko. Był nieprzytomny. Mówił, że będzie garbaty jak on sam i że lepiej by było, gdyby umarł. Czy Colin jest garbaty? Nie wygląda na takiego, rzekła Mary. Teraz jeszcze nie jest, powiedziała Marta, ale przyszedł na świat w złą godzinę. Matka mówi, że tyle było zamieszania i rozpaczy w domu, że każdemu dziecku byłoby źle. Ciągle się bali, że ma słaby krzyż, ciągle go cackali, kazali mu leżeć, nie pozwolili chodzić. Zdaje mi się, że to bardzo zły chłopiec. To najgorsze chłopaczysko pod słońcem, zawołała Marta. Trzeba przyznać, że i chorował dużo. Miał kaszel i zaziębił się tak, że już dwa albo trzy razy o mało, że nie umarł. Mary siedziała, patrząc w ogień. Ciekawam, rzekła zwolna, czy by mu dobrze nie zrobiło wyjść do ogrodu i patrzeć, jak roślinki rosną. Mnie to dużo dobrego zrobiło.
Mary wyszła z pokoju, lecz po upływie jakichś dziesięciu minut wróciła zakłopotana. Naprawdę oczarowała go panienka, rzekła. Siedzi sobie na kanapie ze swoją książką. Kazał Bonie iść sobie aż do szóstej. Ja czekałam w sąsiednim pokoju. Jak tylko weszła, zawołał mnie do siebie i mówi: Chcę, żeby do mnie przyszła porozmawiać Mary Lennox, ale pamiętaj, żebyś o tym nie mówiła. Niech panienka idzie czym prędzej. Mary chętnie pospieszyła. Nie pragnęła wprawdzie tak bardzo zobaczyć Colina, jak pragnęła zobaczyć Dicka, lecz niemniej bardzo go widzieć chciała. Chodź do mnie, zawołał. Całe rano o tobie myślałem. Ja także myślałam o tobie, była odpowiedź Mary. Nie masz pojęcia, jak strasznie Marta się boi. Ona mówi, że pani Medlock pomyśli, że ona mnie o tobie powiedziała, a wtedy straci naturalnie miejsce. Chłopiec zmarszczył czoło. Idź, zawołaj ją tutaj, rzekł. Ona jest tu, w pokoju obok. Mary poszła i przyprowadziła ją. Pod biedną Martą nogi dygotały. Colin wciąż był nachmurzony. Czy masz robić to, co mnie się podoba, czy nie? Zapytał. Tak, sir. Mam robić to, co się jemu podoba, wyjąkała Marta, czerwieniąc się jak burak. Czy Medlock ma robić to, co mnie się podoba? Tak, sir. Ona i wszyscy, brzmiała odpowiedź. No dobrze. Zatem, jeżeli ja każę przyprowadzić tu pannę Mary, to dlaczego Medlock ma cię wydalić, gdyby się o tym dowiedziała? Proszę nie pozwolić jej, sir, błagała Marta. Ja ją wydalę, gdyby ośmieliła się słówko o tym pisnąć, rzekł młody pan Craven wyniośle. Mogę cię zapewnić, żeby tego nie chciała. Dziękuję, sir. Chciałam spełnić swój obowiązek, rzekła dygając. Gdy się drzwi za Martą zamknęły, Colinowi zdało się, że Marta przygląda mu się tak, jakby ją w podziw był wprawił. Czemu na mnie tak dziwnie patrzysz? Zapytał. O czym myślisz? Myślę o dwóch rzeczach. O jakich? Usiądź i opowiedz mi. Pierwsza rzecz taka, zaczęła Mary, sadowiąc się wygodnie. Raz w Indiach widziałam chłopca, który był radżą. Suknię miał naszytą rubinami, szmaragdami i brylantami. Do swoich sług odzywał się tak, jak ty do Marty. Każdy musiał w tej chwili robić to, co mu rozkazał. Zaraz mi opowiesz więcej o radżach, rzekł Colin, ale najpierw powiedz mi tą drugą rzecz, o której myślałaś. Myślałem sobie o tym, jak odmienny jesteś od Dicka. Kto to jest Dick? Spytał. Co za dziwaczne imię. To brat Marty. Ma lat dwanaście, objaśniała Mary. Nie ma drugiego chłopca jemu podobnego na świecie. Umie czarować lisy i wiewiórki i ptaki zupełnie tak samo jak Hindusi czarują żółwie. Gra im cicho na fujarce, a one przychodzą do niego słuchać. Opowiadaj mi jeszcze o nim, powiedział. O jajkach ptasich, o gniazdach to on wie wszystko, ciągnęła dalej Mary. Wie, gdzie mieszkają lisy, wydry, borsuki. Trzyma to jednak w tajemnicy, żeby inni chłopcy nie wynaleźli jam i nie wypłoszyli ich.
Wie wszystko o wszystkim, co żyje i rośnie na stepie. Jak się jest chorym, to się nic nie widzi, rzekł Colin prędko. Wyglądał jak ktoś, kto słyszy dźwięk jakiś nieznany w oddali i nie umie zdać sobie sprawy, co to jest. Nie możesz nic znać, jeśli wciąż jesteś w pokoju, odparła Mary. Nie mógłbym pojechać na step, rzekł ze smutkiem bezsilności. Mary milczała chwilkę, a potem odezwała się śmiało. Czasami mógłbyś, doprawdy. Poruszył się zdumiony. Jechać na step? Miałbym móc jechać? Ja? Przecież niedługo umrę. Skąd wiesz? Rzekła Mary bez współczucia. Nie podobał jej się jego sposób mówienia o śmierci, nie żałowała go. Zdawało jej się, jakby się pysznił i przechwalał. Toż ciągle to słyszę, jak daleko pamięcią sięgnę wstecz, odparł zjadliwie. Szepczą ciągle o tym i zdaje im się, że to uchodzi mojej uwagi. Przy tym chcieliby wszyscy, żebym umarł. Panna Mary poczuła się przekornicą. Gdyby oni chcieli, żebym umarła, rzekła, to ja bym nie chciała. Zresztą kto chce? Służba cała, a także i doktor Craven by dostał Misselthwaite i byłby bogaty, a nie biedny jak teraz. Nie mówi on tego, ale zawsze jest weselszy i w lepszym humorze, gdy mnie jest gorzej. Jak miałem tyfus, to strasznie utył. Ale myślę, że ojciec też by chciał, bym umarł. Wcale w to nie wierzę, uparcie dowodziła Mary. Nie wierzysz? Naprawdę? Spytał. Potem oparł się na poduszki i milczał, jakby nad czymś rozmyślał. I nastała długa cisza. Być może, że oboje myśleli o rzeczach dziwnych, o jakich nigdy dzieci nie myślą. Bardzo lubię tego sławnego doktora z Londynu, za to, że ci kazał zdjąć ten przyrząd żelazny, odezwała się wreszcie Mary. Czy i on powiedział, że umrzesz? Nie. Cóż powiedział? Przede wszystkim nie szeptał, odparł Colin. Może wiedział, że nie cierpię szeptów. Słyszałem, jak głośno powiedział. Chłopiec będzie żył, tylko trzeba nań odpowiednio wpływać. Rozweselajcie go. Zdawało mi się, że był oburzony. Posłuchaj mnie, rzekła. Nie mówmy już o umieraniu. Nie lubię tego. Mówmy o życiu. Mówmy dużo o Dicku, a potem będziemy sobie oglądali obrazki. Mary mówiła więcej niż kiedykolwiek. Colin zaś mówił i słuchał też więcej niż kiedykolwiek przedtem. Potem zaczęli się śmiać z niczego. Ot zwyczajnie jak dzieci, które są szczęśliwe, że są razem. Bawili się tak znakomicie, że zapomnieli o obrazkach, zapomnieli o czasie, śmiali się do rozpuku z Bena Westfortha i jego gila, a Colin siedział najzwyczajniej w świecie, jakby zapomniał, że ma krzyż sławy.
Naraz sobie coś przypomniał. Wiesz, nie pomyśleliśmy nigdy o jednej rzeczy, rzekł. Jesteśmy kuzyni. Wydawało im się to takie zabawne, że tak dużo rozmawiali ze sobą, a o takiej prostej rzeczy zapomnieli, że zaczęli się śmiać więcej jeszcze niż poprzednio. A naraz wśród ich uciechy otworzyły się drzwi i do pokoju wkroczyli doktor Craven i pani Medlock. Doktor Craven cofnął się przerażony, a pani Medlock o mało nie upadła na wznak, gdyż ją, cofając się, popchnął silnie. W imię ojca i syna! Krzyknęła pani Medlock, a jej oczy jej o mało na wierzch nie wylazły. W imię ojca i syna! Co to jest? Rzekł doktor Craven, postępując naprzód. Co to ma znaczyć? Tu Mary ponownie przypomniał się młody radża. Colin odpowiedział z takim spokojem, jakby go zdumienie doktora i przerażenie pani Medlock zupełnie nie wzruszały. Nie byłby więcej zdziwiony ani przestraszony, gdyby do pokoju wszedł na przykład stary kot lub pies. To moja kuzynka, Mary Lennox, rzekł. Prosiłam, żeby przyszła porozmawiać ze mną. Lubię ją. Musi przychodzić tu rozmawiać ze mną, ilekroć będę miał ochotę. Będę podrażniony, jeśli Mary odejdzie. A oczy poczęły błyszczeć mu złowrogo. Czuję się lepiej, przez nią czuję się lepiej. Niech Bona tu przyniesie jej kolację, zjemy razem. Oni mi zawsze każą jeść, kiedy mi się nie chce, rzekł Colin, gdy Bona wniosła kolację i postawiła tacę na stole. A teraz, jeśli będziesz jadła, to i ja zjem. Te ciastka wyglądają smacznie, jeszcze ciepłe. Opowiedz mi o radżach.